Wyobraź sobie, autostopowicz z Kalifornii ratuje kobietę, uderzając napastnika siekierą, staje się bohaterem internetu, a 3 miesiące później zostaje oskarżony o morderstwo. W 2013 roku Caleb McGillvary, znany jako Kai, udzielił wywiadu po tym, jak powstrzymał atak na kobietę, używając siekiery. Jego entuzjastyczne opowieści i charakterystyczne smash, smash, such, mash uczyniły go internetową sensacją. Wystąpił nawet w programie Jimmy Kimmel Live. Jednak w maju tego samego roku Kai został aresztowany za morderstwo 73-letniego prawnika w New Jersey. Twierdził, że działał w samoobronie, ale w 2019 roku został skazany na 57 lat więzienia. Od bohatera do skazańca w zaledwie 90 dni. Czy sława go zniszczyła? Czy może od początku był niebezpieczny? Daj suba, jeśli chcesz więcej takich historii.